Spływ kajakowy, wycieczka autokarowa, rozgrywki sportowe czy zabawa z zespołem Blue Jeans to atrakcje VI Ogólnopolskiego Spotkania Integracyjno-Sportowego Klubów Abstynenckich nad Pilicą. Impreza odbyła się na przystani Ośrodka Sportu i Rekreacji 14 i 15 lipca.
W spotkaniu w tym wzięło udział ponad 250 osób. Przyjechali do nas z bardzo daleka, między innymi z Jastrowa, to jest Kołobrzeg, Bolesławiec, Łomża, Głowno, Katowice, Warszawa, Mińsk, Sochaczew, tutaj ościeżne miasta, czyli Opoczno, Piotrków, Łódź. Było nas bardzo wielu, bawiliśmy się bardzo fajnie.
Tego typu impreza jest doskonałą okazją do nawiązania nowych znajomości i przyjaźni. To także 2 dni wypełnione różnorodnymi i ciekawymi punktami programu.
Było dużo imprez sportowych. Dzisiejszy dzień był rozegrane, było imprezy indywidualne, czyli kręgle, bieg w workach oraz konkurencje drużynowe, takie jak dwa ognie, przeciąganie liny oraz piłka siatkowa. W dniu wczorajszym mieliśmy integrację. Polegała ona na tym, że uczestnicy płynęli spływ kajakowy rzeką Pilicą do Inowodza oraz wycieczka autokarowa. Zwiedzili m.in. Groty Tomaszowskie, zwiedzili Nagórzyckie, zwiedzili bunkier Konewka, ośrodek sportu w Spale oraz Inowódz. Z tego, co rozmawialiśmy, wszyscy bardzo fajnie się bawili, cieszą się, że w Tomaszowie tak miło mogą spędzić czas. Nasze tutaj tereny bardzo chwalili.
Organizatorem VI Ogólnopolskiego Spotkania Integracyjno-Sportowego Klubów Abstynenckich nad Pilicą było Stowarzyszenie Abstynenckie AZYL. Impreza dofinansowana została ze środków samorządu województwa łódzkiego oraz Urzędu Miasta.
Bardzo się cieszę, że tak dużo ludzi zaangażowało się w zorganizowanie tej imprezy. W dniu wczorajszym mieliśmy otwarcie, był poseł na Sejm Rzeczpospolitej pan Marcin Witko, był wiceprezydent Grzegorz Zań. I bardzo się cieszę, że ludzie mogli spojrzeć, że prócz naszej tutaj jakiejś inicjatywy są ludzie, którzy też nam pomagają w tym wszystkim. Ja osobiście tutaj chciałbym podziękować przede wszystkim członkom naszego stowarzyszenia, bo praca, jaką oni wkładają, żeby zrobić tak dużą imprezę, jest naprawdę, no, trudno ją ocenić, ale jest to praca taka, której ja się bardzo cieszę. Jako prezes mogę powiedzieć, że chciałbym wszystkim życzyć tak wspaniałej grupy ludzi do pracy, która pomaga przy tej imprezie.
Dwudniowa impreza integracyjna z roku na rok nabiera coraz większego rozmachu.
Inicjatywa godna największego szacunku. Wielkie gratulacje dla wszystkich członków Stowarzyszenia Abstynenckiego AZYL. To jest piękna impreza, to jest przykład tego, że ci ludzie świetnie się organizują. Tutaj mamy przedstawicieli wielu polskich miast. Chcą się wspólnie bawić, ale również rywalizować w duchu oczywiście sportowym, I w duchu fair play jak najbardziej.
Wiceprezydent Grzegorz Zań wziął udział w spływie kajakowym i podzielił się wrażeniami z przebytej trasy.
Płynęło się super, 56 kajaków. Płynęliśmy z przystani na Osirze do przystani w Inowłodzu.
Istnieje potrzeba organizacji takich imprez.
Na pewno. Ludzie się integrują i to jest promocja też dla Tomaszowa Mazowieckiego, bo przyjeżdżali nawet z Bolesławca, to jest około 500 km do Tomaszowa i przyjeżdżają i chwalą sobie to, jest super.
Szóste ogólnopolskie spotkanie integracyjno-sportowe klubów abstynenckich nad Pilicą już za nami. Duża frekwencja jest dowodem na to, że można się wspaniale bawić bez alkoholu i innych używek.
Bo my abstynenci to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna. Hej, hej, bawmy się. Hej, hej, weselmy się. Hej, hej, bawmy się. Hej, hej, weselmy się.